Program informacyjny. Program telewizyjny albo audycja radiowa, której głównym celem jest przedstawienie bieżących wydarzeń, najczęściej politycznych i społecznych, ale także między innymi kulturalnych, sportowych, ekonomicznych i naukowych.
Jedyny program informacyjny w Kowarach, czyli Informacje. Borys Miodowski, witam Państwa i zapraszam. A dziś między innymi wytwór Gniewka Kosińskiego, czyli zdjęciowe symulatory z życia. Kulisy naszego programu. I po informacjach pierwsza publicystyka Młodych Newsów. Zdjęciowe symulatory z życia autorstwa Gniewka Kozińskiego. W tych zdjęciach są sceny z życia wzięte. Zobaczmy ten symulator. Nagrywamy. No pokazuj.
Zobaczcie, jakie mam fajne. I jedzie do pracy. 5 godzin później.
A teraz mamy dla Państwa dobrą informację, bo nasze pierwsze wydanie informacji na kanale Moku Kowary cieszyło się bardzo dużą ilością wyświetleń, a było ich ponad 250. Na kanale Młodych Newsów nasz program liczył rekordową ilość wyświetleń, bo aż 150. Jest to pierwszy film na naszym kanale z taką dużą ilością wyświetleń. Postaramy się ciągle zasługiwać na taką premię i bardzo za nią dziękujemy. Premiera za nami, ale cofnijmy się do tego momentu, by zobaczyli Państwo, jak wyglądały przygotowania do nagrywania naszego programu.
Słuchaj, człowiek.
To wszystko w informacjach, ale proszę pozostać z nami, bo już teraz dla Was pierwsza publicystyka Młodych Newsów. Dziękuję. Dzień dobry, to Publicystyka Młodych Newsów, pierwsza Publicystyka Młodych Newsów, a dziś moimi gośćmi są Dawid Jasek z ekipy Młodych Newsów i Gniewko Kosiński, też z ekipy Młodych Newsów. Dzień dobry, chłopcy.
Dzień dobry.
Cześć. Dzisiaj porozmawiamy o temacie Zielono-Niebieskie Kowary, projekt, który jest w Kowarach. Co już widzieliście z tego projektu?
Różne konkursy, śniadaniówki.
Termosy?
I różne organizacje jeszcze takie. I różne organizacje jeszcze takie.
A byliście na różnych imprezach charytatywnych?
Tak.
Nie wiem.
Chyba musisz wiedzieć, jak wiesz, byłeś czy nie byłeś. No to teraz zmieniamy temat. Niedawno nagrywaliście z telewizją Dami materiał. Co to był za materiał?
Zielono-niebieskie Kowary.
Co jeszcze nagrywaliście? W których miejscach byliście podczas nagrywania?
Przy zalewie.
W studiu.
No w studiu, w którym właśnie teraz jesteśmy. No to teraz kolejny temat. No była chwila przerwy. No i co? Z pączkami przyszli. No to skoro dzisiaj tłusty czwartek, no to o tłustym czwartku porozmawiajmy. Co wiecie o tym dniu?
I don't know.
<laughs> Ale no nie, no nie, no to jest chyba moja pierwsza publicystyka i już tak tacy żartobliwi goście. Dawid.
Że wtedy się je pączki.
A z jakim nadzieniem lubisz?
Z karmelowym.
Donuty czy pączki?
Donat i pączki.
Mhm. Nadzienie, Gniewko?
Żadne, bo ja nie lubię nadzienia.
A polewa?
Też nie.
O kurczę.
Z karmelowym.
Donuty czy pączki?
Donat i pączki.
Mhm. Nadzienie, Gniewko?
Żadne, bo ja nie lubię nadzienia.
A polewa?
Też nie.
O kurczę, to ty chyba lubisz jeść sam placek.
Tak?
O, Dawid, placek? Tylko? Też?
Nie.
Czasem? Mhm. A czasem gdybyś miał do wyboru tylko placek od pączków, to byś zjadł?
No, nie, tak.
Mhm. Pączki są zdrowe?
Może, na pewno nie te z Biedry.
Nie.
Po których co się dostaje? <laughs> Pączki z Biedry.
A w ogóle jakby co, to jeszcze taka mała informacja, że słyszałem o tym, że Lidl wycofało pączki jagodowe.
Kurczę, to bardzo niedobrze. W sumie dla tych, co lubią pączki jagodowe, no to smutna informacja.
Bo ty podobno jesteś fanem Biedronki, a nie Lidla.
No wiem. Ja pamiętam, jak ostatnio napisałam, że Biedronka i Lidl to najwięksi marketingowi wrogowie.
A przecież...
Lubicie to święto?
Tak, ale nie zawsze.
Tak.
Mhm. A ile pączków dziennie podczas tłustego czwartku zjadacie?
Mniej więcej jeden albo dwa.
Dwa.
Aha. Ja bym zjadł więcej, może więcej, choć zazwyczaj jem dwa. No to dziękuję. Ale jeszcze Państwu coś pokażę. Czekajcie.
Wow, piękny pączek.
Ponczusie wszyscy mamy. Potrzymaj mi chwilę, mikrofon. O, tak, no. Mamy ponczusie, no to sobie teraz zjemy na do widzenia. Po jednym kawałeczku.
Nom, nom, nom.
Dobre, do widzenia.
Nom, nom, nom.
Dobra.
Nom, nom, nom.
O, to sobie jeszcze zjem potem.